Hej, Dupku.
Jakubie, Shiro.
Tamten sygnał w lesie. Pamiętasz to?
Jasne, jakby to było wczoraj.
Masz jego częstotliwość, tak?
Te częstotliwość?
Kurwa. A nie masz na tyłku wytatuowanych numerów Totka?
Dalej mi nie wierzysz?
O, nienawidzę, jak mówisz, a nie mówiłam.
Ten sygnał wciąż słychać, jak odległe echo. Jest cyfrowy, co znaczy, że pochodzi z miejsca, gdzie nie dociera anomalia. Problem w tym, że nie byliśmy w stanie zlokalizować źródła, nie mając częstotliwości. Tak było aż do teraz. Teraz uważnie posłuchaj. Musisz zanieść te liczby Abrahamowi Zahediemu, naszemu naukowcowi.
Bzdura. Od tygodni jest głęboko na terenie wroga. Stawiam 5 racji, że doktor nie żyje.
Tego nie wiemy.
Ty. Już cię widziałem. To było w laboratorium. Obudziłaś mnie z kriosnu.
Widać, tak czasem bywa.
Poznaj Jane. Jest naszą snajperką. Prawie zginęła, chcąc ocalić doktora. Poprowadzi cię.
Czekaj, Shiro. Kiedy wylądowaliśmy, sygnał był już nadawany. Masz jakiś pomysł, kto lub co go nadaje?
Lepiej nie zadawać sobie tego pytania. Cokolwiek to jest, nie chcę, by go znaleźć. A każdy, kto tego kurwa próbuje, kończy w piachu.
Ale to jest nasza jedyna szansa. Jak ktoś miałby dotrzeć tam żywy, to właśnie wy.
Shiro, daj spokój.
Jakubie! To rozkaz.
Wybacz, że cię tam zostawiłam.
Nie przejmuj się.
Nie miałam wyboru.
<laughs> Zrobiłbym to samo.
Mówiłem ci, że jak go wkurzysz, to dostaniemy wartę. Mówiłem ci.
Właśnie.
No i popatrz na...
Jak myślisz, Jakubie? Czym jest ten sygnał?
Nie mam pojęcia. Jakąś złudną nadzieją dla ofiar losu, które nie potrafią zaakceptować, że świat poszedł w diabły. Ale to chyba teraz nasza misja. Przejdź do mojego garażu, jak się przygotujesz. Cholera, ależ w tej dziurze gorąco.
A co z pozostałymi? Nikt z Outriderów nie przeżył?
Początkowa rozpierducha rozegrała się przed twymi oczami. Większość z nas zginęła pierwszego dnia. Kilkudziesięciu pozostałych zrobiło to, po co przybyli. Pieprzone ekspedycje. Ja. Myślisz, że kto przypłacił życiem próby opuszczenia tej doliny?
Czemu jako jedyny Outrider przeżyłeś?
Myślisz, że chciało mi się odkrywać tę planetę po tym, co widzieliśmy? Jebać ich. Niech wezmą mi odznakę. Wcale nie chciałem tak bardzo być Outriderem.
As the last remnants of humanity destroy themselves, the signal is still out there. And with it lies the key to our salvation. We journey from the ruins of our old world and into what lies beyond.
The things I've seen, even I do not believe them.
Where I am taking these two, there's no coming back.
You think you're dreaming? What the? This is real.
Get on! Do what you were sent here for! Go! Beyond the frontier!
It's the end of the goddamn world out there.
All this persistence, this world is crashing down. And what will be left?
Beyond here, there's only death.
I'm finding that signal.
Gdybym miał takie moce, to nie walczyłbym z innymi obieńcami jak syn. Nie. Zabawiałbym się z dziewczynami dzień i noc.
Jeśli nie dostanę racji, jak mi przysługują.
Wygląda na to, że trzeba.
To wszystko oryginalne pamiątki i memorabilia.
Wow.
Nie dotykaj.
Beastie Boys na winylu. <laughs> Nawet na ziemi trudno to zdobyć.
A, skąd niby to wiesz?
To długa historia. Kolekcjonujesz?
Ktoś musi, nie? Wszyscy inni woleliby raczej zapomnieć.
Jakim cudem to się tu znalazło?
Gdy opuściliśmy Ziemię, mogliśmy wziąć ze sobą jedno pudełko rzeczy. Ale nikogo nie obchodzą te zabrane śmieci. Tylko mnie. To nasza historia. Co straciliśmy. Kim byliśmy. Moje małe Muzeum Ziemi. Bardzo chętnie przyjmę datki. Ojej. Wciąż ma atrament. Jak?
Jak mówiłem, to długa historia.
Dziękuję. Bez wspomnień z przeszłości przyszłość nic nie znaczy. Jeśli natrafisz na coś jeszcze ze starej ziemi, tu znajdzie się miejsce.
Będę się rozglądać.
Nie przestawaj szukać dla mnie artefaktów. Jestem za stara, by się wszędzie włóczyć i ich szukać. Nic dla mnie dziś nie masz? Ciężko mi uwierzyć. Na tej planecie wyzbierano.
Pamiętaj wypatrywać pięknych rzeczy, które mogłyby wypełnić moje półki. Ktoś musi uratować te artefakty. Zaginą na wieczność.
Gość jest zdrowy.
Jak myślisz, ile byśmy żyli?
Hej, załatwisz mi działkę? No weź, już nie mogę wytrzymać. Nawet się z tobą podzielę.
Hej, Shiro. Mam pewne sprawy na terenie Ogarów. Co możesz mi powiedzieć o Barkerze, ich przywódcy?
Walczy nieczysto, żeruje na niewinnych. Jego ludzie są mu wierni, ponieważ ich przeraża.
I pozwalasz komuś takiemu biegać po swoim mieście?
Zbyt dobrze się okopał na dnie wyłomu. Toczę już jedną wojnę. Nie mogę sobie pozwolić na drugą.
Wygląda na to, że Ogary przestały być już dla ciebie przydatne. Dobrze, że tu jestem.
Nie mogę cię przepuścić.
Zły znak, kiedy nie
I tak jest ktoś po mnie przyszedł na koniec mojej
To kryjówka Ogarów. Barker gdzieś tutaj będzie.
Wygląda na to, że ten śmieć, który zabił Changa, mówił prawdę.
Spieprzaj! Nie dostaniesz jej z powrotem.
Kogo? Dziewczyny? To nie jest ratunek. Jesteś Barker?
Znamy się.
Pan Chang przesyła pozdrowienia. No bez jaj. Byłem w połowie kwestii.
To wszystko za długo trwało.
Myślałem nad nią całą drogę.
Tak czy siak, dzięki za ratunek.
Powtarzam, nie przybyłem tu po ciebie.
Dobrze słyszę? Panu Changowi nic nie jest?
A to dranie! Jakby było mało, że buntownicy fundują nam piekło, to jeszcze mamy gangsterów na ulicach, którzy działają od wewnątrz.
Tak, dobrze to znam. W sumie niewiele się zmieniło.
Hej, to był dobry uczynek. Jednego drania mniej, a ja wyszłam bez szwanku. Tak w ogóle jestem Ewa. Mam stragan obok Changa. Musisz kiedyś do mnie zajrzeć.
Ten Barker to kawał sukinsyna. Gary będą za nim tęsknić.
Dobrze cię znów widzieć. Ucieszysz się na wieść, że ogary nadal srają ze strachu na samą myśl o przyjściu tutaj. Proszę, proszę. Miałam nadzieję, że cię tu jeszcze zobaczę.
Cóż, dzięki tobie kiepski dzień stał się o 2,5% lepszy. Poza tym, po śmierci pana Changa przyda mi się handlarz.
Cóż, jak chcesz coś kupić, z radością dam ci zniżkę. Dzięki za sprawiedliwość, za śmierć biednego pana Changa.
Dobrze cię znów widzieć. Że ogary nadal srają ze strachu na samą myśl o przyjściu tutaj.
Jak niby ECA oczekuje od handlarzy utrzymania się bez dotacji rządowych?
Chodź, zobacz, co mam do sprzedania.
Nie, innym razem. Mam strasznie parszywy dzień.
Ech, wieje przejmujący.
Nalej, zaschło mi gardło.